Witam, dzisiaj mamy trzeciego sierpnia. Dzisiaj świeci słońce. W ostatnich dniach to pogoda była troszkę kapryśna, bo tak raz chmury, raz coś tam pokropiło. To znowu słońce, także pszczółki coś tam na wylotkach pracują, ale bardzo słabo. Dzisiaj noszą pyłek jakiś żółty. Prawdopodobnie troszkę zaczęła też nawłoć kwitnąć, także pszczółki zaczęły też nosić pyłek z nawłoci, ze słonecznika. Ogólnie ruch jest bardzo słaby. W ulach, no w ulach jest też kiepsko. Rodzinki niektóre musiały zostać troszkę podkarmione rozwojowo syropem jeden do jeden, bo, bo w ulach było kiepsko. Pomimo że nawłoć zaczęła kwitnąć, to jest jeszcze, jeszcze nie nektaruje. Tam widzę, że pojedyncze pszczółki próbują coś tam oblatywać. Także na ten moment czekamy dalej na nawłoć. Tam nagrywałem w połowie yy, lipca, że nawłoć zaczęła delikatnie kwitnąć, ale to wszystko przez te deszcze opóźniło się. Ta nawłoć kwitnie w niektórych miejscach, ale powiem szczerze, jest bardzo kiepsko oblatywana przez pszczoły. Bardzo kiepsko oblatywana przez pszczoły, słoneczniki kwitną, no to też tam pszczółki kiepsko oblatują. Przegorzany też jest kilka krzaczków przegorzanu, to też tam osy w większości obsiadają te przegorzany, pszczółka jak podlatuje, to atakują te pszczoły, także no jest kiepsko, jest kiepsko, czekamy jeszcze kilka dni, jeśli nawłoć nie ruszy, nie, nie będzie jakichś tam widać przybytków w ulach, to trzeba będzie wziąć, kończyć sezon i ściągać półnad, te, te nadstawki, trzeba będzie wziąć powolutku zacząć <clears throat> zakarmiać rodzinki na zimę, także zobacz, tutaj mamy słoneczniki, wyrosły tak dosyć wysoko. To jest słonecznik bukietowy, także ma małe kwiaty, ale powiem szczerze, pszczółka za bardzo. No i tu mamy przegorzany, przegorzany, ale co z tego, jak na przegorzanie, o, same osy. Nie ma pszczoły, nie wiem czym to jest podyktowane, tylko osy atakują. Atakują przegorzane. Tutaj odkładziki tegoroczne. Tam jest odkładzik jeszcze zrobiony w połowie miesiąca, w połowie lipca. Tam matka niedawno się wygryzła. Była na locie godowym, także oczekuję w najbliższych kilku dniach, że matka zacznie składać jajka. Także zrobimy jeszcze tam przeglądnik, przeglądzik i zakarmiać będziemy już na zimę. Także odkłady dziesięć rameczek pszczoły, bardzo duża ilość, także czerwiu wszystkiego jest, dość fajnie noszą pyłek, także odkłady w tym roku są bardzo mocne, także można by powiedzieć, że już jak rodziny produkcyjne. Tutaj też przegorzan. No i jak widać same osy, pszczoły brak. Godzina trzynasta trzydzieści, a trzynasta trzydzieści, a pszczółki po prostu no nie oblatują. Ten sezon jest bardzo jakiś specyficzny, bo wszystko kwitnie, a w ulach zero, także do następnego.